Dzień dobry, dobry wieczór, do widzenia itp. itd. Ludziska, tak trochę ostatnio nie miałem czasu jakiegoś filmiku miksować. Tam może dwa, chyba trzy odcinki tylko z Polski zostaną. I tak miałem już od jakiegoś czasu chciałem, jak tam mówiłem, że chciałem, żeby coś więcej zawsze na kanale moim było, jakieś tam więcej filmików. Czekajcie, bo ja akurat jadę i niezły koreczek się zrobił i się nie wyrobię, dobra. Więc tak trochę chciałem, żeby codziennie coś wrzucać, tak? No wiecie, no tylko, że nie da się nagrywać, obrabiać itp. itd., więc takie jakieś krótsze, jakieś shorty, nie shorty, tego typu. Co tu się dzieje? Burdel. Więc tego typu chciałem, żeby tak zrobić, żeby no, żeby zawsze coś było, tak? No widzicie, znowu teraz kilka dni już przerwy jest. Czy ja się wyrobię, czy nie? Nie wyrobię się. Nie, nie wyrobię się. Więc już od dłuższego czasu chciałem zrobić po prostu... Zrobiłem taką serię mojego życiorysu. Ja wiem, że to jest takie nudne, kogo tam to interesuje, nie? Ale no tam może ktoś, nie wiem, no czasami. Pamiętam, że tam się pytali czasami, a jak tam w Polsce mi się mieszkało itp. itd., jak byłem dzieckiem. No i tam zrobiłem taki życiorys, tylko ten styl, co zrobiłem, kompletnie mi się nie podoba. Kompletnie mi nie podszedł, nie? Bo ja podczas jazdy to robiłem, a potem robiłem taką inną serię, że niby zdjęcia wrzucałem, ale pół też podczas jazdy, więc nie, ten system kompletnie to jest takie nieprofesjonalne. Ja wiem, że ten kanał nie jest profesjonalny i to nie o to chodzi, ale to kompletnie mi nie wypał to był, tak? No ale dobra, już nagrałem te filmiki, nie będę od nowa nagrywał, bo już mój życiorys w Polsce praktycznie no jest na YouTubie, kogo tam to interesuje, ale chciałem kontynuować, tylko teraz może w jakimś mniejszej takiej wersji typu czekajcie, proszę Funiu, może w mniejszej wersji typu kontynuacja, a jakich takich może moich początków w Kanadzie na przykład, tak, w szkole, jak to się działo, życie w migracyjnej dzielnicy na przykład, nie? Miałem opowiedzieć, ale mówię, to też to byłby następny odcinek.
Że w jaki sposób jesteśmy w jakimś sensie dzięki papieżowi w Kanadzie. Ale to mówię, to ja muszę to wytłumaczyć ten wątek, bo to ciekawa taka historia to jest, nie? Więc takie tego typu byłby to, co jakiś taki odcinek, ale to nie byłyby długie odcinki, to nie będzie jakaś podczas jazdy czy coś. Najlepiej to byłoby zrobić a la podcast, ale wiecie, a la podcast, co czarny ekran to też tak mi nie podchodzi, więc to byłoby może takie 10-15 minutowo góra odcinki, czyli takie w miarę, wiecie, tak lecimy, mówimy, o co chodzi, ale tak streszczamy się, czyli taki zawsze byłby jakiś jeden temat na przykład, nie? Więc taki na przykład o tym papieżu czy coś, no to zmieściłbym się w 10 minutach i to było po prostu, że ja tam mówię, siedzę, czy tak jak patoaktualizacja, po prostu opowiadam coś, nie? I słuchajcie, no kogo to interesuje, interesuje, kogo nie, to nie, wiecie, o co chodzi, ale coś jest, tak? Ktoś chce obejrzeć akurat jakiś temat, który, o, akurat to bym chciał zobaczyć, jak to tam, na przykład początki na ciężarówce, pierwsza trasa, wiecie, takie rzeczy, nie? SDP malfunction, co to jest to SDP malfunction? Jak to Volvo. Więc dobra, więc to byłby taka jedna seria, którą bym chciał i na przykład następny odcinek to by był w stylu, bo to jest szybkie do nagrania, tak? To nie trzeba nic obrabiać itp. Itd., nie? A jak jestem w trasie, to znowu widzę, że po prostu ludzie, ja nie mam czasu, nie mam czasu, bo to trzeba i prysznic wziąć, i nawet widzicie, nawet się nie golę w trasie, tak nie codziennie, tylko jak już mam większą pauzę, bo to mi pół godziny, to mi szkoda tego pół godziny, to już wolę pospać więcej. A i co dopiero mówię, jakieś obrabianie filmików itp. Itd., nie? Więc chciałbym tak załatać dziurę czymś takim, co mówię, no zawsze coś by było. No mówię, no nie każdy musi to słuchać, ale kogo może zainteresuje jakiś tam temat, nie? I taki kontynuować ten życiorys na przykład, nie? Czy tam jakieś wydarzenia z życia, tak? A drugi pomysł to był na przykład, nie wiem, czy widzieliście ludzie, no ci co widzieli tam, Tomasz SJS, tak? On tam gościnnie, znaczy ja byłem u niego w domu i było making of jego piosenki. No i potem wrzuciłem tą jego piosenkę, to jest jego klip tej piosenki, ale u mnie, co on ma też u siebie na kanale, tak? Ale u mnie i wiadomo, że linki pod spodem są, że to nie mój filmik, że tutaj za pozwoleniem Tomka wrzucam ten klip u mnie, kogo interesuje, link taki i taki i tam z tego, co tam widziałem, to tam z 15-20 widzów do niego doszło, więc zawsze, wiecie, no zawsze jakaś tam osoba zobaczy i mówi, o, akurat to mi się podoba, nie? Więc ja myślałem tutaj, Po prostu zrobić taką serię, tylko musiałbym jakoś to ogarnąć, jakby to wyglądało. Serię, że wy mi na przykład wysyłacie jakiś wasz filmik, macie na przykład kanał jakiś na YouTubie i chcecie, żeby u mnie ten filmik się na przykład pojawił. O, na przykład pamiętacie, Marunio często kiedyś swego czasu filmiki tam jakieś tam 5-minutowe albo krótsze dawał i to był gościnnie Marunio u mnie, nie? I Marunio swój własny filmik jakiś tam wrzucał, jak tam gotuje jakiś kotlet, czy tam już nie pamiętam jakie te filmiki były, tam było tam kilka takich filmików kilka lat temu, nie? Więc to byłoby coś w tym stylu, że albo macie kanał i chcecie coś, żeby wasz filmik tu się pojawił, wiadomo, wszystkie linki byłyby, że to jest wasz filmik itp. itd. Jakie tamkolwiek linki chcecie. Albo po prostu, no nie wiem, nie macie kanału, a chcecie coś, jakąś głupotę, żebym ja wrzucił na YouTube'a waszą, no to ja na przykład bym wrzucił to, nie? I to byłoby tak raz na tydzień taki filmik mniej więcej, nie? Tylko ja musiałbym zobaczyć, w jakim zakresie wy byście mogli mi to wysyłać, bo na przykład na Messengerze to nie, to na Messengerze to będzie jakość, to będzie typu 240p, to ludzie, my jesteśmy w roku 2025, tak? Na WhatsAppie to tak samo nie działa. Tomek mi wysłał, ja musiał, a wiecie, no nie zrobiłem lekcji swojej. Tomek mi wysłał, ja napiszę pod spodem, na jakim programie, bo ten jego filmik to jest normalnie w 4K 60 fps, znaczy filmik, ten jego klip, dał mi linka na jego klip i ja sobie go ściągnąłem i ten klip jest 4K 60 fps, tak? Więc ja bym chciał w jak najlepszej jakości wasze filmiki, kto mi tam co prześle, jakiś filmik, albo jakakolwiek jakość, tylko mi chodzi, żeby to nie chcę, żeby to było ucinana jakość, tak? To podam wam jak to, tylko wiecie, ja nie chcę jakieś, że muszę konto gdzieś zakładać czy coś, bo to też człowiek już się wymknie spod kontroli. Ten program, co Tomek użył, to po prostu żadnych konta, żadnego nic. Ja tylko mogłem sobie ściągnąć to i ściągnąłem i ode mnie z komputera to ten filmik bezpośrednio wrzuciłem jako niby mój, tak? Tylko że wiadomo. No. Więc tego typu to by było i tylko ja mówię, to jeszcze jest do ogarnięcia w jaki sposób, żebym ja na przykład tych waszych wiadomości nie przegapił, tak? Bo wiecie, że ja z tym Messengerem to tak czasami no <clears throat> nie nadrabiam, tak? A i tu jakiś musiałbym wymyślić system, żeby nie przegapić właśnie waszych filmików i jakby to było, jakby kogoś to interesowało, w jakim zakresie tam to robią, nie? To jeszcze jest do obgadania, ale napiszcie, czy na przykład piszcie, znaczy napiszcie, ja to zrobię, tylko Słuchajcie, no te filmiki, ja wiem, czy to będzie zainteresowanie, czy nie, bo widzę, że ten klip Tomka no, nie za dużo wyświetleń dał w porównaniu do innych. To już 3 razy więcej ten making of tego odcinka miał wyświetleń, ale no mimo wszystko, tak, tam 1000 osób to obejrzało, no to słuchajcie, no to zawsze jednak coś, tak? Więc jak macie jakiś filmik wasz, który jest na waszym kanale, albo jak nie macie kanału i chcecie jakąś głupotę, no nie wiem, jakąś parodię, ludzie, byle co, zależy jaki jest was pomysł. Napiszecie mi w stylu, a chciałem, żebyś tam, nie wiem, jakiś tam, no nie wiem, pas jest zapięty w moim stylu na przykład, wiecie, coś w tym stylu, czy cokolwiek innego, nie jecie bułkę i a weź wrzuć, że jak ja jem bułkę, nie, i 5 minut bułkę jesz, nie? Więc taki to pomysł był, żeby, mówię, żeby ten, ja chciałbym, żeby ten kanał miał, no takie 4 filmiki w tygodniu, patoaktualizacja, jeden taki z życiorysu, no i na przykład jeden filmik właśnie typu wasz, tak? Czyli ja na przykład reklamuję jakiś wasz kanał, albo jak nie macie kanału, po prostu jakąś głupotę, którą wy chcecie wrzucić i ja to wrzucam u siebie i chcecie linki jakieś do tego podać, czy nie, podajecie, nie, to cokolwiek. Więc tak bym chciał troszeczkę, może nie odświeżyć kanał, ale tak troszeczkę do przodu dać, żeby coś się działo, tak? I wiecie, no, kogo interesuje, to interesuje, kogo nie, to nie, ale mówię, zawsze jakieś inne opcje by były niż tylko na przykład z trasy, czy tam z wakacji, tak? Dobra, ludziska, jeszcze dojeżdżam już dojeżdżam do klienta. No, mówię, praca się układa, więc naprawdę, no kurczę, nie mam czasu obrobić filmiku z Polski znowu, no więc nie wiem, kiedy się pojawi, prawdopodobnie postaram się, oj, nie wiem, czy na weekend mi się uda. No widzicie, więc chcę, żeby ten kanał troszeczkę znowu nie tak nie zamierał, nie? Więc mówię, no, jak mi się uda, to jak dorosnę kiedyś, to mam nadzieję 7 filmików w tygodniu się pojawi i mówię. Więc takie dwie nowe wersje, czy tam dwa nowe tematy. A ten gostek co chce, kurczę, ode mnie. Dwa nowe tematy, czyli coś z życiorysu, takie krótkie, krótkie 10-15, a la podcast, tylko że ja mówię. No i jakiś wasz filmik, który wy byście chcieli, żebym ja wrzucił na przykład u mnie, nie? A jest do obgadania, jak to potem zrobimy. Mówię, też jest do obgadania, jaki program, żebym ja to mógł ściągnąć. To jest, mówię, do obgadania, zobaczymy jeszcze, jak to się wszystko ułoży, ale no taki jest plan na ten kanał w tym roku jeszcze, tak?